As the four winds blow my wits through the door. It's been the worst day since yesterday.
Dzień dobry, z tej strony K M.
I Akcjomat.
To jest trzeci odcinek Left four Deada. Weź...
Wiecie co? Sądzę, że powinniśmy ustalić kolejność powitań.
No, powiem.
Ja jestem drugi.
Dobra, to ja trzeci. Gdzie Mołotow?
Ja, ja, ja chcę mołotowa, ja chcę mołotowa. Albo ewentualnie rurobombę.
Mołotow. U.
Cała presja na mnie.
Aaaa!
Pierwszy.
Dobra, może być rurobomba.
Dużo ich.
Tu, tu już jest strasznie ciemno i... Może być nawet strasznie. Nawet. Chociaż...
Ej, tam jeszcze biegnie jeden.
E, Rochelle, za tobą!
Niestety ona cię nie słyszy.
Niestety.
Dlaczego tak fajnie kolesiowi się mózg rozrąbał?
Gdzie teraz?
Tędy.
A, ja, ja wszedłem do tego, do... E!
Jedno zamachnięcie siekiery to dwa zabite zombie. Efektywność ma znaczenie.
No ja po prostu będę tutaj biegał i szukał jakiegoś wyjścia stąd.
Słyszałem jakiś odgłos. Będzie jakiś żygacz.
Ciekawe, czy jest jakaś... Yy, ten...
Albo żygacz. Jezu. Adrenalina.
Ja się zastanawiam, czy da się... Czy, czy, tfu, czy jest jakaś kampania, w której... Yy, jest wszędzie ciemno i się chodzi po ciemnym w tych korytarzach.
Coś się znajdzie, nie wątpię.
Ja...
Już, już drugi raz się przestraszyłem tej lalki, w sensie, że myślałem, że to zombie.
I z siekierą ma.
Dlatego ja do nich strzelam, żeby, żebyś ty się nie bał.
No.
Jestem na piętrze. Tak tylko mówię.
Ja tam wchodzę.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Tutaj.
Boomer! Dobra. Ej.
O, zabiłem go?
Ty? K.
Dobra, kabinem.
Ja nawet w sumie nie wystrzeliłem z mojego karabinu w tego boomera. Tak, tak.
O, zabiłem smokera.
Chyba. Nie, ile on ma amunicji?
Mój ma strasznie dużo.
Nie, wypaliłem pół magazynka w niego, tylko tego nie zauważyłem. Nie rozumiem.
Mój strzela seriami i to w sumie jest oszczędne.
A.
Hunter! O, i...
Beach shit beach.
Ech, skoczyłem na niego z siekierą i mnie powstrzymał.
Masz tu piłę.
Wiecie co, weźcie ją, siekiera się nada. Weźcie ją sobie, jak chcecie.
Ja mam karabin. I mi wystarczy.
Ja mam pistolet.
Siekiera jest bardziej The Walking Deadowa.
No nawet twój wygląd jest taki The Walking Deadowy trochę.
Aleś.
W sensie, że umazany krwią.
Nie, bardziej chodzi mi, że ta twoja czapka z daszkiem przypomina mi jednego z gry.
Glena, nie?
Tak.
Um.
Ja nie grałem, więc nie wiem.
Albo mi się wydaje, albo ta Rochelle płacze.
A nie chodzi... Nie chodzi nawet o grę, ale o komiks mi bardziej chodzi. Ej, wi- czekajcie, wiedźma, wiedźma tu jest.
Nie.
Ostrożnie, możemy jej nie prowokować.
E, gdzie ja jej nie widzę?
Na, na dole tutaj jest. Ona nie, nie idzie w naszą stronę, nie próbuje nas atakować, ona tam łazi sobie.
Aha. Co to jest?
Kto ją trafił?
Pipe Na pewno...
Siluk.
Na...
<laughs> Mówiłem.
Jaka fajna muzyka!
No. A.
You know what kurde. Eee, fajnie wiedzieć.
Holdia. Mówiłem, nie prowokuj. A ten co zrobił, wypalił.
Szczerze byłoby zbyt podejrzane, jakbym tego nie zrobił.
No, to jest w sumie jakiś fakt.
To nie leży w mojej naturze.
Ale wiesz, ile jest, ile jest rzeczy, które nie są w mojej naturze, a które się... Ej, pomyliłem. Dobra. Ej.
Yy, Siluk, przyznaj się, naprawdę umiesz to zrobić?
Co?
Yy, zawinąć pizzę w rulę i zjeść jak zapiekankę?
Co?
O!
No tak właśnie twoja postać powiedziała.
A.
Znowu ratujecie mi tyłek.
A, kwas.
O, to jest fajny karabin, bo on strzela seriami po trzy.
Znowu kwas. No, ja mam taki.
Środki przeciwbólowe.
Idę już do was. Bot mnie leczy.
Yy, ja mam jeszcze dwa magazynki w karabinie.
Wyglądało, jakby rzucał się na mnie.
Nie, no właśnie rzucam się na ciebie, a ja wybiegłem przed ciebie z siekierą.
A ja się schowałem za ciebie wtedy.
To mi przypomina pewną scenę z dzisiaj.
A, to prawda. To było dobre.
E, za nami też, za nami też są.
Szkoda, że Game Master nie zrozumiał wtedy tego, że chciałem y, zabić tego goblina i dopiero wtedy poszedł przeszukać.
Znaczy, ja znowu zostaję w tyle. No oczywiście, że tak.
Nakręćmy kiedyś Let's Play z pierwszego R P G.
No.
Dobra, ja mam ostatni magazynek w karabinie.
To ale to równałoby się z tym.
Spitter na górze!
Równałoby się z vlogiem, a podobno vlogów nie chcesz kręcić.
Co tu jest?
A wiesz co? Dam cenzurę. Rozmarzę wszystkim twarze.
Tu jest bardzo ciemno i tu nic nie widzę. A, tu jest adrenalina. No, ja nie chcę adrenaliny, ja szukam czegoś bardziej...
Ej, rozdzieliliśmy się.
Ja jestem w kiblu.
Czemu mi ciągle się... Op...
Czemu Rochelle cały czas za mną chodzi? Tego nie rozumiem.
Ej, patrz, jak to fajnie wygląda tutaj, Michale.
Kto do mnie S M S?
Ja jestem w damskiej ubikacji. I tu jest łom.
Ej.
Aha, dobra, spoko. Co jest?
Patrz, jak to fajnie wygląda.
Jest łom i czemu Rochelle cały czas chodzi za mną?
Hmm.
Nawet nie mogę się wypróżnić.
Nie wiem, my się rozdzieliliśmy podczas zawieruchy.
I dobrze. Jego prędzej zabiję.
No właśnie nie, bo tam nikogo nie było. Tam było tylko...
Pomocy, on chce mi ukraść lód.
A! Idą.
Ej! Znalazłem miejsce.
Czekaj!
Eee!
Za tobą idą! Zebrałeś całe...
Bomba! Uciekajcie stamtąd, uciekajcie stamtąd!
Próbujemy.
Właśnie nie stamtąd. Chodzi o to, że tu mamy iść.
Pipe bomb!
Trzeba było mi powiedzieć chwileczkę wcześniej.
No właśnie o to mi chodziło.
No, mówiłem, uciekajcie!
No. Realizacja za trzy, dwa, jeden. Dobra, gdzie teraz?
Co to jest?
Tędy, ej!
Znalazłeś wyjście?
Chromowana strzelba.
E, widzimy, mamy wyjście.
Ale już idę. Tylko tak się zastanawiam, czy wziąć chromowaną strzelbę, bo w sumie mi się kończy amunicja do karabinu. No, jest jakaś broń, amunicja czy coś.
Apteczki.
Tylko łom.
Tylko łom. Dobra.
Tylko...
Trochę biednie.
Hmm.
No.
Jest strzelba.
Łapie.
Strzelba? To jest karabin.
I to półautomatyczna. Tu.
Oni chyba są za tamtymi drzwiami.
Dobra, wezmę strzelbę. Co mi tam?
Wiesz, co to oznacza?
Wiem. This is Sparta!
<laughs>
Tuńcie.
Aaaa! Omygy.
Ała!
Ej, ja zbieram całe agro.
Eee, chodź, man.
Au! Au! Au!
Okej. Przeżyliśmy.
Ja przez chwilę nie wiedziałem, co się działo.
Czarodziej na ciebie zaszarżował.
To wiem, ale... Znaczy... Właściwie nie wiem.
Wiecie co, ja mam strzelbę, to pozwólcie, że ja pójdę przodem.
Do przodu, do przodu, do przodu.
Bo...
O, tam jakiś pistolet leży. Ale mam już dwa.
Ja mam moją siekierę. Tu się dwa zaczaiły.
O, ostrzyłem kolesiowi obie nogi.
Go, go, go.
Ej, tu jest amunicja.
Gdzie?
W tym pomieszczeniu.
Ja chcę amunicję, ja chcę amunicję. Jest tu w takim razie karabin? Nie ma. Trudno, shotgun może być.
Bije mnie tu i ja stoję.
Tak tu mało widać.
No. Gdyby zrobiono jakąś mapkę właśnie w takich korytarzach... O, co to jest? A, środki przeciw...
Jest tak.
Chciałeś ciemności, to masz.
No tak, żeby cała była taka ciemna i żeby co chwilę wyskakiło ci coś na twarz, a...
Eee, Charger.
Ej, koktajl Mołotowa w toalecie. Kto to jest apteczka?
A to Chargera.
Ej, ta toaleta to kopalnia skarbów.
Z tyłu są.
Serio, pokaż.
Tutaj.
Coś tu znalazł takiego.
Był, koktajl Mołotowa jest, pipe bomb jest, apteczkę podniosłem stamtąd.
A została jeszcze jedna apteczka?
Chyba nie.
Dobra, wziąłem sobie środki przeciwbólowe. Co to jest? Tu jest coś jeszcze.
Chodźmy dalej właśnie.
Ale to są zombie.
Nie.
Już ich nie ma. Teraz co to jest?
Don't say.
Wow.
Co to jest?
O!
Au.
Jakiś kij. To jest jakiś kij.
E, ja się uleczę. Widzę, że jest zapasowa apteczka, także to nie zaszkodzi.
O!
Czemu ja cały czas mam środki przeciwbólowe i cały czas na środkach jadę?
O nie.
No.
Biegiem, biegiem, biegiem.
Trzecie piętro, gdzie są schody?
Wyłącz alarm na trzecim piętrze, fajnie.
Charger!
Au, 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 złaź ze mnie. Au, może ktoś pomoże?
Idę! Jezu!
Ło, co?
Nie biegnij w tamtą stronę!
Ja nie biegnę w tamtą stronę, on sam biegnie. Mam jokeja na głowie, więc tak trochę no.
Ja rozumiem.
Dobra, ma ktoś apteczkę?
Yy,
Nie dam rady jej użyć.
Siluk, ty masz.
ja mam.
No właśnie.
Nie, ja nie mam w ogóle. Zużyłem.
Siluk ma, bo widziałem, jak brał.
Mam.
<laughs> Widziałem, jak brał. Hmm.
<laughs> A co, nie brał? Czemu ja tak ciągle z tyłu jestem? Przynajmniej Rochelle za mną biega, to dobrze.
Nie wiem, biegnę do tego alarmu szybko, tak na hamo.
Siluk, dasz tą apteczkę później.
Hmm.
Utknąłem?
Może, mnie może się przydać trochę bardziej niż tobie, koleś.
Dobra, żyję. O,
A,
Serio?
jockey!
pomocy!
Ja mam mniej...
Ej! Umieram!
Au! A co mi się dzieje? Przecież ja tu krwawię. Jak mi flaki na zewnątrz wyrzuca.
Ej!
Jezu.
Au! Au! Może ktoś się pospieszy?
White bomb!
Halo?
Już, moment.
Umieram.
Nie, za późno.
Jezu, czemu wy nie żyjecie?
Bo mnie złapał ten, taki koleś, wiesz co?
Kurw, kurw.
Proszę, pomóż mi, proszę.
Wyłączyłem!
Jest, będę żył.
No tak, tego do mnie nie można powiedzieć.
Nie! O nie.
Co?
Obawiam się, że jesteśmy martwi. Tak mocno.
Nie wszyscy.
No jeszcze ty jako murzyn i ona jako...
Właśnie Roche, Rochelle mnie uratowała.
O! Będzie, będzie para murzynów.
Obawiam się, że...
Została para murzynów, fajnie.
No, obawiam się, że tylko wy przeżyliście. Ja zginąłem bohatersko, wyłączając alarm.
Widzisz? Murzyni, murzyni najmocniejsi.
Ja zgiłem właściwie nie bohat...
Uważaj, ten hunter mnie zabił przedtem. Pomści mnie.
Ja, ja właściwie zostałem zabity przez to, że...
Czy ty widzisz, co, co się dzieje, czy jak?
Yy...
Ty, tu jest mój trup, no. Tam leży mój trup. Pod, wyłącz...
Gdzie?
Pod tu, przy wyłączniku alarmu. Syk właśnie w niego strzelił.
Siluk, jesteś bardzo miły. A mój trup jest gdzieś rozszarpany na tysiące kawałków gdzieś tam na dole. O! Czemu ja się nagle pojawiłem za drzwiami?
Ej. Hmm.
Bo tak, tak działa tutaj system respienia ludzi.
Serio? Pojawiam się za drzwiami?
Że, że jesteś zamknięty za drzwiami. Fajnie.
Mimo że najpierw cię rozstrzelają na tysiące kawałków?
Czyli moja bohaterska śmierć się... No, nie aż tak bohaterska, bo ostatecznie przeżyję. Ruszcie tam się dalej trochę. Ja patrzę na kamerę, na Siluka skierowałem.
Okej. Dobra, tu jesteś. Ja chciałbym swój
A mogę
Okej, okej,
drugi pist...
przełączyć na pierwszą osobę.
reloadzik.
To jest prawie tak, jakbym sam grał. Prawie.
Myślałem, że to jakiś specjal.
Był już tank?
Nie.
No, w poprzednim był.
Au.
Ale...
Bleh.
Tutaj nie.
Au, au, au!
Ale to bym miotał.
No troszkę.
Proszę, ukradła mi killa.
Dobra, mam koktajl Mołotowa. No bo ciebie strzeliłem, Siluk, tak przy okazji.
Koledzy?
Nie żyjesz, wkrótce cię uratują. Uuu, tank.
Tank?
<laughs> No nie żyjesz, wkrótce cię uratują, to trochę takie dziwne połączenie.
No, u. Uwaga, Gruz.
Co wy tam robicie?
Biją się z tankiem.
Au, coś mnie od tyłu bierze.
U.
Ochroniłem Rochelle. Cieszę się z tego powodu.
Gdzie jestem? Ej, pomocy!
Za mały ogień na tego tanka był. Dobra, tank nie żyje.
Ej, pomóż mnie, wskrześ mnie!
Dobra.
Save the Siluk. Słabo to widzę.
No tak.
Czekaj.
Siluk, ty masz apteczkę?
Sam się muszę uleczyć.
Co to... Hmm.
Co, co wy... <laughs> Dobra, nie będę w to wnikał.
Nie, bo ona, ona leczyła sama siebie i w tym samym miejscu to ja leczy, leczyłem.
No... No ale wie, wiesz jak to...
Nie będę tego komentował. O, tak to...
Ale wiem, że to dziwnie wyglądało.
Pozostanę w milczeniu. Jest tu jakaś apteczka czy coś?
Eee, zdaje się, że Peter?
Yy... Dobra, coś to...
Nie rozpoznaję ich jeszcze po wyglądzie.
A, ja też ich... Ja też ich nie rozpoznaję, ale... Czy byś tu mój gdzieś trup leżał?
Wow. Czy to był Charger?
Pamiętasz? To nie jest, to nie jest Skyrim i tu nie biega się altem.
Nie wiem, ale... Się w ogóle nie biega.
Level...
Zauważyłem, można tylko chodzić.
Łotrzyk level czterdziesty szósty. Nie wie, jak się biega. Tak sobie przypomniałem.
Który level?
czterdziesty szósty.
Także gdzie mamy...
Potem ci opowiem.
czterdziesty szósty.
Gdzie mamy w ogóle iść?
Nie wiem, znajdźcie stację do respienia ludzi. <laughs> Ja się tu nudzę trochę.
Tam na górze coś jest może. Chodź tutaj. Tu jest ten kwasowy, który nie żyje. Albo i żyje. No! No!
To nie było zbyt precyzyjne określenie, rozumiesz?
No. Przynajmniej mam środki przeciwbólowe, na których jadę po prostu cały czas.
E, dotarliście. Jesteście przy... Jesteście w safe, w safe house'ie. Drzwi zamknijcie.
No i to był odcinek, do którego ja nie dotarłem, także nie będzie mnie w kolejnym odcinku.
Tak, pobiłeś ich więcej niż ja.
Hmm.
No, ja zawsze na końcu niestety.
Bo ja podczas mojej bohaterskiej szarży na górę po prostu tony wyżynałem, no.
Rozwaliłem dwa.
Ja nie miałem jak wyżynać ton, bo po prostu masakrowali moje zwłoki doszczętnie.
A, co tu gadać wiele. Do zobaczenia w następnym odcinku y, Left four Dead, w którym mam nadzieję, że nie zginiemy.
Też mam nadzieję.
Ach, do zobaczenia.
Cześć.